Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy filmu Kroll, to zapraszam do oglądania.
Kroll to film sensacyjny, psychologiczny, będący debiutem reżyserskim Władysława Pasikowskiego. Premiera Krolla w Polsce miała miejsce 11 października 1991 roku. Za muzykę do filmu odpowiedzialny był Michał Lorenc, a za zdjęcia Paweł Edelman. Dzieło Pasikowskiego otrzymało nagrodę specjalną jury i nagrodę za debiut na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Cezary Pazura otrzymał nagrodę za najlepszą drugoplanową rolę męską. Film zdobył dużą popularność wśród widzów. Do dzisiaj uważany przez wielu za film kultowy. Krytycy także darzyli uznaniem produkcję młodego wówczas reżysera. Przed nakręceniem filmu Władysław Pasikowski w roli Wiadernego widział Mirosława Bakę, lecz odmówił on zagrania szorstkiego kaprala. Krzysztof Pieczyński miał zagrać rolę kapitana. Rolę ostatecznie otrzymał Maciej Kozłowski. Kroll zgromadził w polskich kinach około 450 tysięcy widzów. Był także hitem kasowym w wypożyczalniach kaset wideo. Marcin Kroll, w tej roli Olaf Lubaszenko, żołnierz zasadniczej służby wojskowej, w tajemniczych okolicznościach dezerteruje z jednostki wojskowej na kilka dni przed pokazowymi manewrami. Porucznik Arek, grany przez Bogusława Lindę, otrzymuje rozkaz odnalezienia dezertera i sprowadzenia go do jednostki. Wyrusza nocą do rodzinnego miasteczka Krolla i do pomocy angażuje kaprala Wiadernego, w tej kreacji Cezary Pazura. Film był kręcony w Poznaniu, w Wyższej Szkole Oficerskiej, a także w Łodzi, m.in. w Grand Hotelu i na osiedlu studenckim Lumumbowo. Film Kroll nie tylko był debiutem Władysława Pasikowskiego, który w przyszłości nakręci takie hity jak Psy, Psy 2 czy Operacja Samom, ale zarazem jego pracą dyplomową. Konsultantami z ramienia Wojska Polskiego byli generał brygady Zdzisław Głuszczyk, kapitan Adam Antczak i porucznik Mariusz Helak.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!